Witam wszystkich oglądających mój kanał, subskrybentów. Oczywiście na początku filmu zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału. Także co dzisiaj, co w dzisiejszym krótkim odcinku. Tydzień temu w sobotę udało mi się zbudować taką antenę według projektu z internetu. Jest to trzyelementowa antena Yagi zbudowana z taśmy mierniczej, metalowej, normalnej budowlanej taśmy, tylko o szerokości dwadzieścia pięć milimetrów, czyli o szerokości jednego cala. Ciężko w Polsce dostać taką taśmę, ale zdarzają się gdzieś na jakichś wyprzedażach, czasami można dostać, albo ewentualnie w Castoramie. Do budowy anteny wykorzystałem jakieś stare elementy boazerii, gąbkę taką obiciową do rur. Ona jest wykorzystywana między innymi tak, żeby rączka była miękka, to została wykorzystana taka gąbka. Zabrałem dzisiaj pierwszy raz antenę na testy po tygodniu, bo nie było czasu na to, żeby ją przetestować. Akurat okazało się, że dzisiaj jest czwarta edycja, czwarta edycja takiego wydarzenia, wypuszczenia w stratosferę balonu, balonem wirusa cztery zero, która jest przez jeden z warszawskich czy tam podwarszawskich klubów organizowana. Jest to czwarta edycja i w, w tym wydarzeniu są różne, różne transmisje, między innymi S S T V, które właśnie teraz nasłuchujemy. Używam do tego radiotelefonu T Y T H osiemdziesiąt osiem. Na moich poprzednich filmach widzieliście, że używałem radiotelefonu Baofeng U V osiemdziesiąt dwa, który wymieniłem na tego Tyta. Uważam, że jest odbiór lepszy i generalnie sprzęt jest lepszy, bardziej mi się podoba, wyświetlacz też jest ciekawszy, można więcej rzeczy zapisać. Generalnie sprzęt uważam, że jest bardziej profesjonalny od Baofenga. W tej chwili na Na Tycie jest ustawiona częstotliwość S S T V z tego balonu. Są wysyłane obrazki, a na telefonie uruchomiona aplikacja Robot trzydzieści sześć do dekodowania obrazków S S T V wysyłanych drogą radiową. Także to, co słyszymy w tle, takie piszczenie, to jest właśnie dźwięk wysyłanych obrazków z tego balona, o którym powiedziałem. Antena samoróbka, użyty kabel R G pięćdziesiąt osiem od jakiegoś, od jakiejś starej anteny z C B Radia. Wszystko, cały opis anteny łącznie z, z wymiarami, jak to wszystko podocinać, jak to wszystko porozmieszczać, elementy wobec siebie jest w internecie. Spróbuję też zamieścić takie coś w komentarzu. Uważam, że antena sprawuje się jak na antenę kierunkową z tak małej ilości elementów bardzo dobrze. Tutaj słychać, jeżeli weźmiemy radiotelefon do ręki, poruszając anteną w różnych, w różnych kierunkach, słyszymy, że ten odbiór nawet, nawet jest w stanie zanikać. O, pojawiają się szumy. O, a teraz jesteśmy wy-, ukierunkowani właśnie na mniej więcej na ten balon. W tamtym kierunku jest Warszawa, gdzie balon został wypuszczony z podwarszawskiej miejscowości.
Także odbieramy, odbieramy transmisję S S T V, kierunkowo korzystając z anteny Yagi trzy element na częstotliwość dwumetrową, a częstotliwość odbioru S S T V jest na sto czterdzieści cztery, sto czterdzieści cztery przecinek pięćset megaherców. To tyle. Uważam, że antena jest godna polecenia. Uważam, że antena jest godna polecenia. Warto sobie taką zbudować nawet w formie eksperymentu, także każdemu serdecznie polecam i zapraszam do budowy takiej anteny i oczywiście do brania udziału w takich wydarzeniach, jakim jest wypuszczenie właśnie balonu stratosferycznego, między innymi z, z misji stratosferycznej balonem wirusa, bądź innych transmisji. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Jak mówiłem na początku, lajkujcie, subskrybujcie. Mówił dla Was Bartosz z Łodzi.